Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Transport.
O czym są te studia?
Transport to przemieszczanie ludzi lub ładunków przy użyciu odpowiednich środków. Współczesny transport dokonuje się w niezwykle skomplikowanej sieci globalnych połączeń. Specjalista w zakresie transportu potrafi współpracować z logistykami i spedytorami, dlatego jego umiejętności mogą być wykorzystywane w wielu przedsiębiorstwach i firmach.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź stronę studia kropka p l. Tam z łatwością odnajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą precyzja, dokładność, skrupulatność, świetna pamięć, operatywność, odporność na stres.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak organizowanie transportu pasażerskiego, rozumienie procesów zachodzących w transporcie towarowym, transportowanie ładunków w powietrzu, na lądzie oraz na wodzie, planowanie i realizacja transportu kombinowanego, współpracowanie z logistykami i spedytorami.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można spodziewać się przedmiotów takich jak infrastruktura transportu, logistyka, materiałoznawstwo, technologia informacyjna, systemy transportowe.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Analiza obsługi intermodalnych połączeń lądowo-morskich na przykładzie portu Gdynia. Organizacja spedycji wybranych towarów przez terminal kontenerowy. Ekologiczne rozwiązania w transporcie wodnym jako alternatywa transportu lądowego w Polsce. Analiza żeglugi śródlądowej w Polsce, projekt rozwoju do roku dwa tysiące trzydziestego.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, często wybierają pracę w przedsiębiorstwach logistycznych, pracę w przedsiębiorstwach spedycyjnych, zarządzanie wykorzystaniem floty samochodowej, pracę w terminalach kontenerowych, współpracę z portami morskimi i powietrznymi.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje oraz porady znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał Studia kropka P L i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.